Kaczor Donald ma dla was nowe, bombowe pomysły. W najnowszym numerze komiksy, sztuczki, zawsze śmieszne kawały oraz Super Splukwaczka! Tygodnik Kaczor Donald, najzabawniejsze pismo świata.
Skóra dziecka potrzebuje oddychać. Mój Jaś nosi bawełniane ubranka, bo bawełna doskonale przepuszcza powietrze.
Tak jak nowe pieluszki Pampers Premium z Cotton Like, czyli Pampers jak bawełna. Są mięciutkie i przepuszczają powietrze.
Te nowe pieluszki Pampers Premium z Cotton Like są jak bawełniane ubranko. Milutkie i przepuszczają powietrze. A jaką Jaś ma gładziutką skórę. I tak świetnie się czuje. <laughs> Moje słoneczko.
Nowe Pampers Premium z Cotton Like. Miękkie i przepuszczają powietrze, jak bawełna.